Przekonujące i naprawdę
Innym polegały niż
Bardzo wielu lat już z jednym trenerem. Z zawodnikiem przed nim, a już bardzo szybko.
teraz
Witamy Państwa w 13. odcinku z biegu. Piotr Łudzik.
Adam Klej.
Jesteśmy dzisiaj w gościnnych progach cyklu Warsaw Track Cup na warszawskim stadionie przy Agrykoli, gdzie akurat odbywają się biegi. W tym momencie chyba to jest bieg na 5000 metrów. Piotrku, co najważniejszego działo się ostatnio?
No myślę, że lokalizacja dzisiejszego odcinka jest dobra, bo głównie wydarzenia działy się na bieżni. Mieliśmy drużynowe Mistrzostwa Europy w Rosji i tam w zasadzie...
To jest to samo co Puchar Europy, czy to jest coś innego?
No i zależy jak to na to patrzy. Teraz są to drużynowe Mistrzostwa Europy, wcześniej to były Puchar Europy, a w zasadzie główna zasada jest taka sama, no bo chodzi o rywalizację głównie drużynową. Jednak zasady trochę się zmieniły. Mi się wydaje, że ta formuła jest lepsza. Rywalizuje 12 państw, w zasadzie w prawie wszystkich konkurencjach olimpijskich, z wyjątkiem biegu na 10 tysięcy metrów i maratonu. Więc mamy taki przekrój, 2 dni zawodów i naprawdę można się emocjonować tym, co się działo.
I czym szczególnie się emocjonowałeś?
No, przede wszystkim właśnie dobrymi występami naszych biegaczy. Odnieśliśmy aż 3 zwycięstwa. Sofia Enai wygrała w biegu na 3000 metrów. Kto oglądał, ten myślę naprawdę czuł te emocje, wiedział, no, że Sofia jest naszym talentem i nadzieją na przyszłość. Chociaż już nie na przyszłość, skoro już teraz wygrywa. Poza Sofią wygrał także Krystian Zalewski, także w świetnym stylu. On oczywiście triumfował w biegu przeszkodowym na 3000 metrów, a także wygrała, no może to większa niespodzianka, Renata Pliś na 5000 metrów, ale jej zwycięstwo było naprawdę przekonujące i naprawdę w świetnym stylu. No poza tą trójką dobrze wypadli także Joanna Jóźwik, druga na 800 metrów, Marcin Lewandowski także drugi, tym razem na 1500 metrów, bo na 800 metrów startował Adam Kszczot. No Adam liczyliśmy, że może wygra. Nie wygrał, był trzeci. Polska uplasowała się na czwartym miejscu ze stratą 2,5 punktów do Francuzów. Zwyciężyli Rosjanie przed Niemcami.
No i rozumiem, że w związku z tym naszym prawie trzecim miejscem, <laughs> można powiedzieć, powinniśmy cieszyć, że tacy jesteśmy świetni, ale fakt jest też taki, że te wyniki były strasznie słabe, prawda? To nie były, to były wyniki daleko w ogóle od życiówek tych zawodników, a mimo wszystko oni byli w stanie wygrać. Czy to nie świadczy raczej o tym, że po prostu ten poziom tych zawodów był żenująco słaby i tak naprawdę ten nasz poziom, którym my się zachwycamy, po prostu też jest strasznie słaby.
No myślę, że to zależy od punktu widzenia w skali świata. No i jeszcze nie jesteśmy taką potęgą, ale w Europie myślę, że to nie wynika z tego, że Europa akurat wystawiła słaby skład, tylko że my jesteśmy silni. To myślę też widać na podstawie wyników z poprzednich edycji. Myślę, że te zawody to właśnie są taką odskocznią do tych zwykłych meetingów, w zasadzie można powiedzieć nudnych. Przede wszystkim dla ciebie,
Czekaj, ty mi w ogóle uciekasz tutaj coraz bardziej, a tutaj...
nie jesteś fanem właśnie tych zawodów na bieżni, które w zasadzie no, W tydzień w tydzień wyglądają tak samo, a teraz widzisz one...
Nie, ale ja jestem... Nie. Mi się podobały w ogóle te zawody, mimo tych słabych wyników.
Nie, ja mówię w ogóle, że właśnie nie jesteś...
Ale ja jestem fanem zawodów na bieżni, ja przecież stałem po prostu prawie, że czułem oddech Bekele, jak mnie mijał, kiedy tam robił na piątkę.
No tak, ale to już inna skala. No widzisz, to były zawodnicy europejscy. No widzisz, nie taka czołówka, w zasadzie no...
Ale przecież ja chodzę z przyjemnością na zawody na bieżni. Byłem w Wieliczce ostatnio na Mistrzostwach Polski na 10 tysięcy metrów. Byłem w Zamościu na Mistrzostwach Młodzieżowych, Mistrzostwach Polski na 10 tysięcy metrów. Więc ja lubię zawody na bieżni. To nie jest to samo. Ja raczej uważam, że władze lekkiej atletyki nie potrafią zrobić czegoś, co spowodowało, że ja nie mówię, żeby znowu na bieżni były te setki tysięcy, czy tam powiedzmy dziesiątki tysięcy ludzi, jak w latach 50., kiedy były mecze Polska, Stany Zjednoczone, Polska, Niemcy i tak dalej, ale no żeby jednak tych ludzi było więcej, no bo lekkoatletyka jako taka nie przyciąga, uważam. No.
No nie, ale myślę, że te zawody, te drużynowe mistrzostwa, no jeżeli nie przyciągały jeszcze teraz, no to ta formuła, bo European Athletics cały czas stara się, cały czas modyfikuje te zasady, no bo pamiętajmy, że jeszcze kilka lat temu był taki pomysł, że ściągali tych zawodników, żeby też wyeliminować te biegi na miejsca, nie?
Przyciągały.
Że
No zwłaszcza, że teraz jest od niedawna nowy szef European Athletics, a tutaj minęła nas mocna grupa warszawiaków. Może w ogóle porozmawiamy chwilę z szefem zawodów, czyli z Kubą Wiśniewskim na temat tego właśnie, co on myśli na temat zawodów w Czeboksarach. Jaka jest Twoja opinia na temat tego, co działo się w Czeboksarach? Czy ta forma zawodów drużynowych Ci się podobała, czy co o tym myślisz?
Wiesz co, to jest tak, że zawsze zawody drużynowe, od zawsze w lekkiej atletyce wyzwalały kompletnie jakby inne emocje i na czym troszkę innym polegały niż takie imprezy mistrzowskie tradycyjne. Ja myślę, że to jest super fajna formuła, która może wymaga jeszcze troszkę, że tak powiem, natlenienia. Bo zawody w Czeboksarach, przynajmniej dla nas Polaków, bardzo obfitowały w fajne wyniki, ale też
Zaraz, dobre miejsca, natomiast nie w dobre wyniki, żeby było jasne, bo nie było dobrych wyników, oprócz może 800 metrów.
tak, natomiast tak. Zgadza się, natomiast ta formuła zakłada, że przede wszystkim ścigamy się na miejsca i to jest troszkę taki powrót, myślę, do lekkiej atletyki, którą rozumiemy jako ściganie się o pierwsze miejsce, a nie konkretnie o walkę o jak najlepsze rezultaty. I właśnie to jest fajne, że nie zawsze musi być zwycięzcą na mecie rekordzista świata i znowu ten sam gość, znowu ten sam bezimienny Kenijczyk, tylko bardzo często decydują rozwiązania taktyczne, które w Czeboksarach myślę, że na przykład w wykonaniu naszych sportowców fajnie się sprawdziły. Czyli ja bym powiedział, że ten poziom wyników sportowych, jakbyśmy patrzyli, no to rzeczywiście był niski, ale ten na przykład 8,37, jeśli dobrze pamiętam, Krystiana Zalewskiego, teoretycznie wolniejszy od mojej życiówki, ale to był bieg, po prostu marzenie, taktyczny majstersztyk. Myślę, że do oglądania wiele razy przez każdego, kto interesuje się lekką atletyką, czy to stadionową, czy uliczną.
Ale taktyczny majstersztyk, może po prostu tamci wszyscy pozostali goście byli strasznie słabi.
Może i tak, ale wiesz, to jest tak, że na dystansie, jeżeli bieg rozgrywany jest w słabym tempie, to w mojej opinii może się tak okazać, że na ostatnich 100 metrach szansę ma każdy na zwycięstwo i trzeba...
Też daleko nie trzeba szukać. Rok temu Krystian Zalewski był siódmy, bo się przewrócił, a też miał przecież świetny wynik i w tym sezonie, w tamtym sezonie przecież był wicemistrzem Europy, więc też był faworytem.
No ja chciałem powiedzieć, że teoretycznie w tym biegu startował z nim mistrz Europy. Wiadomo w jakich okolicznościach zdobył to Mistrzostwo Europy, ale mimo wszystko no, nie była to taka bardzo słaba obsada. Rosjanie wystawili rzeczywiście swojego aktualnie najszybszego zawodnika. To też jest tak, że każdy kraj no, wystawiał swoich najmocniejszych, starał się przynajmniej wystawiać najmocniejszych zawodników. Może nie na wszystkich dystansach to było dobrze trafione, ale myślę, że przynajmniej w przypadku Rosjan to rzeczywiście byli najlepsi zawodnicy. Oni się musieli dobrze pokazać u siebie. W konkurencjach technicznych startowała absolutna czołówka Rosjan.
No tak, chociaż co do Rosjan, to ostatnio mamy chyba trochę mieszane uczucia, nie?
Mieszane uczucia.
Zresztą tak naprawdę z kim teraz nie mamy mieszanych uczuć w kontekście ostatnich
Tak.
Z Polakami.
wydarzeń, prawda?
Z Polakami.
Polakami, <laughs> właśnie.
No tak czy siak myślę, że właśnie tak broniąc troszkę tego, że tej tezy, że wyniki były słabe, to ja bym trochę odwrócił może kota ogonem i powiedział, że tutaj liczyła się jakby rywalizacja, rozwiązania taktyczne i to, kto jakie miejsce zajmował. Wiadomo, że to się liczy do łącznej punktacji. To jest trochę tak jak no to jest tak jak w sporcie zespołowym tym razem, że na wynik ogólny składają się wyniki poszczególne i myślę, że szczególnie w konkurencjach biegowych i rzutach pokazaliśmy, że jesteśmy w czołówce Europy. To jest też dla mnie taki ciekawy przyczynek do zastanowienia się, że może jest tak, że my czasem żyjemy w trochę takiej <laughs> że żyjemy trochę w takiej bańce mydlanej, jak narzekamy na ten poziom polskiej lekkiej atletyki, no bo tutaj się okazuje, że jesteśmy czwartą siłą w Europie przed Wielką Brytanią.
O które zaraz będziemy musieli się wszyscy założyć?
Można sobie mówić, a bo Wielka Brytania, nie wiem, nie startował Mo Farah, tak? Albo byli słabi. Ale summa summarum w lekkiej atletyce okazuje się, że my jesteśmy no, w czołówce europejskiej, tak?
No ale gdybyśmy tak policzyli liczność narodów czy krajów, to by się okazało, że pewnie właśnie jesteśmy na tym czwartym, piątym miejscu, więc by to tak znowu nie jest może niezwykłe, że jesteśmy tutaj.
Aha. No tak,
Ale kiedyś tak nie było.
ale no, tak mi się wydaje, że kiedyś byliśmy słabsi.
Byliśmy jednak słabsi, mimo tej populacji.
Właśnie Piotrek dobrze mówi, bo zna te wyniki na wylot z ostatnich lat, z czasów, kiedy przecież sam startowałeś. I to naprawdę był, przecież obijaliśmy się o tą drugą ligę europejską przez wiele lat. Myślę, że to jest teraz naprawdę duży progres. Oczywiście taka też jest to jest moja prywatna opinia, że nie możemy poprzestać na tych wynikach hurtowych i zapomnieć o zapleczu, którego w wielu konkurencjach po prostu nie ma. A wracając do tego poziomu, który nie jest taki zły być może w polskiej lekkiej atletyce, no to chciałbym przypomnieć, że często dyskusja w Polsce się rozbijała o warunki finansowe, o to, jakie mamy możliwości szkoleniowe. No Nie wiem, może jest tak, że wcale nie one decydują ostatecznie o tym, czy jakieś państwo jest europejską potęgą.
Dobra, dziękujemy Ci. Na razie nie będziemy pytali dalej, bo deszcz nam się rozpadał, ale jeszcze będziemy Ci szukali potem, bo tutaj się rzeczywiście teraz gorąco zrobiło na bieżni.
Dobrze. Bardzo gorąco, meeting Warsaw Track Cup, zapraszam wszystkich serdecznie następnym razem, bo już teraz pewnie nie zdążycie. W każdym razie zapraszam na wrześniowy meeting Warsaw Track Cup właśnie tych, którzy oglądali takie zawody w Czeboksarach w telewizji i podobało im się i chcieliby spróbować biegania po stadionie.
No tyle tylko, że tutaj nie drużynowo.
Nie, tutaj nie drużynowo, chociaż mamy na koniec sztafetę, tak.
Chociaż przełaje, znaczy sztafety, tak, no właśnie.
Sztafetę, tak. Na końcu właśnie Adam i Piotr mają wystartować podobno w sztafecie i szukamy tylko dla was godnych, wiecie, zmieniaczy.
Ha.
Ale już ćwiczcie zmiany sztafetowe może tym mikrofonem.
Dobra.
To ja zmykam, bo trochę się zrobiło zimno. Muszę dopingować tu zawodników na trasie.
Dobra, dzięki na razie. Wśród tłumu zawodników na stadionie przy Agrykoli nasze czujne oko wychwyciło Kasię Kowalską. Jej koronną konkurencją jest bieg na 3000 metrów z przeszkodami. Niestety nie ma ostatnio dobrej passy. Na mitingu w Czeboksary była szósta z bardzo słabym czasem 10.03. Jej progresja w perspektywie ostatnich kilku lat też nie wygląda dobrze. Kasia od 13 lat trenuje w tym samym klubie z tym samym trenerem. Czasami sama zmiana może być wystarczająco dobrym bodźcem i postanowiliśmy się zapytać ją, co o tym myśli. Jesteśmy tutaj z Kasią Kowalską, czołową polską biegaczką długodystansową, chociaż Kasia, ty głównie się raczej uważasz za biegaczkę przeszkodową, tak?
Dokładnie.
A powiedz, bo tak z ostatniego występu nie jesteś jakoś za bardzo zadowolona, prawda?
Dokładnie nie, jeszcze, że tak powiem, troszkę złapałam kontuzji na obozie w Zakopanem i ten maj troszkę taki nie przetrenowałam. Na razie się nie nastawiałam się już wcześniej i nie nastawiam się na ten czerwiec. Bardziej się skupiam na lipcu i tam chcę się rozkręcić, dopiero zbliżyć się do tej formy.
Słuchaj, wiesz co, tak interesuje mnie taka jedna sprawa bardziej generalna, że jak się trenuje ileś lat, to w pewnym momencie osiąga się jakiś taki pułap, który trudno jest przekroczyć.
Tak?
I się szuka różnych metod, jak ten pułap przekroczyć.
Być może.
Trenujesz naprawdę bardzo wiele lat już z jednym trenerem. I teraz, czy nie myślałaś o tym, żeby coś tutaj zmienić w tym temacie?
Myślałam jak najbardziej i jestem, że tak powiem, w tym kierunku.
Ja nie, tutaj nic nie...
Potrzebuję, może ja nie mam jakichś, że tak powiem, żalu do trenera Nowakowskiego, że coś tam nie wychodzi, ale cały czas po prostu też trenujemy na wysokich obrotach i być może ja potrzebuję troszkę innego jakiegoś bodźca, może jakaś jedna rzecz, która może to zmienić. No zobaczymy już niedługo, być może coś w tym temacie
Aha. No dobrze, no to w takim razie mam nadzieję, że się dowiemy o tym szybko.
będzie zmiana. Zobaczymy.
No, dziękuję bardzo.
Nie obiecuję. <laughs> Wiem, do czego dążysz.
I ruszyli naprawdę. Na razie występu na rekord świata.
Na 200 metrach. Już jest teraz a już teraz jest wolniejszy. Także początek był taki szybki. Za nim Robert Celiński i zobaczymy jeszcze dwa okrążenia do końca.
Gratulacje.
O, dziękuję.
To było kontrolowane cały czas, czy były...
Starałem się. Starałem się, bo nie wiedziałem na tym stać. Miesiąc temu pobiegłem tej 16:09. I teraz nie wiem, dlaczego była przyczyna taka tego wyniku sprzed miesiąca, ale badania krwi zrobiłem właśnie półtora tygodnia temu badania krwi. Słaba morfologia, hematokryt, hemoglobina plus ferrytyna. Musiałem to poprawić.
No to teraz 15:30, no to wiesz, jest bardzo ładny progres, nie?
Ale no tak, jak właśnie mówię, żebym to widział wcześniej, to było będzie zupełnie inaczej wyglądało, aczkolwiek bardzo dziękuję Bogu, mi to pomógł, bo zakładałem dzisiaj na początku po 3,5.
W ostatni weekend, w ostatnią sobotę w Parku Żeromskiego w Warszawie mieliśmy okazję organizować taki trening na tak zwanych łańcuchach motorycznych. Wiecie, to taka szumnie brzmiąca nazwa, ale coś za tym jest. Chodzi o to, że tak naprawdę nasze ciało, aktywizując jakąś część naszego, nie wiem, na przykład powiedzmy biodro do zgięcia, to nie jest tak, że tylko jeden mięsień działa, to jest cały łańcuch idący od mózgu, prawda, poprzez tutaj brzuch, zginacze biodra. I różne mięśnie są aktywizowane, więc to jest cała grupa, całe pasmo motoryczne. I chcieliśmy zrobić taki trening, który by aktywizował bardzo mocno konkretne pasma, ale tylko jedno pasmo w danym momencie, a inne pasma by w danym momencie się po prostu dostosowywały. I zobaczcie, jak to wyglądało. Robiliśmy ten trening głównie na podbiegu. Tam jest bardzo fajny podbieg. Na każdym z tych podbiegów zawodnicy mieli za zadanie skupić się na jednym konkretnym ruchu, na jednym konkretnym dynamicznym powtórzeniu w taki sposób, żeby mieć wrażenie, że nie robią na przykład 10 podbiegów, ale na przykład, że robią 500 czy tam powiedzmy 300 zgięć biodra, albo na przykład 300 wyprostów biodra, albo na przykład 250 zgięć kolana. Koncentrowaliśmy się na jednym konkretnym ruchu, tak żeby po każdym podbiegu zawodnik czuł satysfakcję, że wykonał jakąś liczbę powtórzeń według dobrych jakościowo. Ale co ciekawe, uważam, że co ciekawe, tam było jeszcze dodatkowe utrudnienie, bo ci zawodnicy musieli robić to w sposób synchroniczny. Dlaczego w sposób synchroniczny? Dlatego, że po pierwsze, synchronizacja takiej grupy, która jest na w miarę podobnym poziomie, wymusza dodatkową pracę dla mięśni. Zobaczcie, że zawodnicy muszą przez to czasami szybciej, a czasami wolniej zareagować w taki sposób, żeby dynamicznie dostosować swoją kadencję do kadencji zawodnika, który biegnie przed nimi.
Zobaczcie, jak wygląda to właśnie na jednym z ujęć, że widzicie, że tutaj zawodnik nie jest jeszcze zsynchronizowany z zawodnikiem przed nim, a już dwa kroki dalej jest synchronizowany. On musi tego pilnować, bo inaczej można powiedzieć, że zadanie jest niezaliczone. A to jest jeden element taki, który można powiedzieć, że stricte fizjologiczny, który zmusza zawodników do bardziej dynamicznej pracy mięśni, ale drugi jest taki, że taka praca, taki trening niezwykle integruje grupy i uważam, że jest bardzo ciekawy, szczególnie jeżeli mamy dużą grupę, możemy naprawdę zrobić to w sposób, można te grupy podzielić na mniejsze w zależności od poziomu i naprawdę wychodzi z tego fajna zabawa. A co na koniec chciałem powiedzieć, że najciekawsza sprawa jest taka, że w najbliższą sobotę, także o 8 rano w Parku Żeromskiego, naszym gościem specjalnym będzie pan Tadeusz Kępka, czyli trener byłego rekordzisty świata na 10 tysięcy metrów, trener Gilberto Silwy, Dionisio Serona, czyli zawodników wygrywających niegdyś maratony w Londynie, w Nowym Jorku, w Chicago. No, gdybyśmy chcieli policzyć punkty, jakie pan Tadeusz Kępka zebrał za osiągnięcia jego zawodników, to być może by się okazało, że jest to zawodnik, że jest to trener o największych osiągnięciach światowych. No, słuchajcie, ten oto młody człowiek, który stoi przy mnie, nadal młody, <laughs> mimo że siwizna trochę przyproszyła jego włosy, jest cały czas właśnie głównym tak naprawdę, jak to się mówi, sprawcą tych różnych magicznych rzeczy, które dzieją się w systemie katalogbiegowy.pl, a ostatnio wydarzyła się tam naprawdę...
Kalendarz.
Przepraszam, katalog biegowy.pl to też, ale to ktoś inny sprawca tam głównie działa. Jeszcze o tym będziemy więcej mówili, jak tam już wszystko będzie dograne. Natomiast jeśli chodzi o kalendarz biegowy.pl, to jest system, który staje się coraz lepszy. Wiem, że to niemożliwe, ale naprawdę <laughs> staje się jeszcze ciągle lepszy. I Piotrku, opowiedz nam o kilku ciekawych zmianach, które tam ostatnio nastąpiły, bo naprawdę nastąpiły ciekawe zmiany.
Lokalizowanie imprez opierało się na kodach pocztowych. Te kody, się okazuje teraz były...
Często jest tak, że kod pocztowy jakiegoś miasta czy tam wioski jest na przykład 15 km od miejsca, którego dotyczy, prawda?
Dokładnie i ta baza też nie była kompletna. W zasadzie małe miejscowości nie były widoczne w tej naszej bazie. I na tej podstawie wyszukiwanie ich, znajdywanie na mapie było trudne. Teraz korzystamy właśnie z w zasadzie bazy danych Google'a. W zasadzie teraz chyba zauważyli to te osoby, które dodają imprezy, czy tam treningi, czy wydarzenia. W zasadzie teraz nie trzeba znać kodu. Wystarczy znać właśnie miasto, ulicę i w zasadzie to tyle.
Czasami nawet jak się dane miejsce nazywa, tak, że na przykład jakiś dom chłopa.
Tak, no, czy park jakiś, no system już to powinien dość szybko i automatycznie znaleźć, więc nie powinno być problemu z naniesieniem odpowiedniej lokalizacji.
Fajne jest też to, że można w ogóle powiększyć mapę na cały ekran i rzeczywiście dzięki temu możemy nawigować w taki sposób, że naprawdę na całym ekranie mamy jedną wielką mapę, w związku z czym możemy przeglądać ją i przesuwać bardzo szybko.
Teraz odnajdywanie imprez w okolicy też nie będzie musiało się opierać na kodzie pocztowym. W zasadzie no, kto zna kod pocztowy miasta, do którego jedzie? No, W zasadzie znamy jeden kod pocztowy, ten, który dotyczy naszego miejsca zamieszkania.
To teraz jak?
Teraz jeżeli chcemy znaleźć w zasadzie imprezy na przykład w okolicy Radomia, wpisujemy Radom i liczbę kilometrów wokół Radomia i w zasadzie na tej podstawie on wyszukuje nam imprezy.
No ale to właściwie to też tak było przedtem, tak?
Było przedtem, ale nie wpisywało się miasta, tylko kod pocztowy.
Słuchajcie, także zachęcamy Was do eksplorowania kalendarza, oczywiście także dodawania imprez, bo jak wiecie, nasz system motywacyjny działa cały czas prężnie i wszyscy ci, którzy dodają imprezy, tam punktują coraz wyżej i potem mogą odbierać wartościowe kupony, które mogą realizować w 4Pro. To moim dzieciom się podobało. O, no. No cóż, tym optymistycznym akcentem ze stadionu w Warszawie przy Agrykoli żegnają Państwa Piotr Łudzik.
Jan Klein.
Do zobaczenia.